Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sprawdzimy nowy zestaw startowy z serii LEGO Super Mario Przygody z Peach. Numer katalogowy 71403. W katalogowej cenie 260 zł bez grosza dostaniemy 354 klocki. Pudełko w nieregularnym kształcie, tak jak w przypadku poprzednich zestawów startowych. Na froncie widzimy nową interaktywną figurkę księżniczki Peach i przykładową budowę poziomu. Z tyłu widzimy postacie, które dostaniemy w zestawie, a są to Lava Bubble, Yellow Toad i Lemmy. A także jest rura startowa i koniec poziomu. Mamy także zaprezentowane propozycje zabawy. Zobaczmy, co znajduje się w środku opakowania. I w środku mamy książeczkę, nie jest to jednak instrukcja składania, bo w tej serii znajdują się one w aplikacji, a jest to instrukcja obsługi figurki i jednocześnie ulotka reklamująca zestawy rozszerzające, dodatkowo zawierająca informacje techniczne w różnych językach. Mamy także małą ulotkę informującą o przechodzeniu z opakowań plastikowych na papierowe. I przechodzimy do najważniejszego. Mamy tu 6 worków i jedną rurkę luzem. No a nawet znalazł się woreczek z numerem 7, w którym znajdują się tylko płytki. W kolejnych workach elementy potrzebne do budowy kolejnych etapów. W drugim na przykład mamy rurę startową, a w piątej widać Toada. W jedynce mamy części do figurki, a sama figurka znajduje się w białym kartoniku. Tak oto prezentuje się wyłączona, straszy czarnymi oczami. Ma różowe wdzianko i ruchome ręce, trochę inne niż u Mario czy Luigiego. Potrzebne będą baterie, dlatego teraz je zamontuję.
I uwaga, pierwsze uruchomienie. Jak widać, figurka działa, po włączeniu wygląda znacznie przyjaźniej, ale przetestujemy ją później. Zabieram się więc za składanie. I tak prezentują się złożone moduły zestawu. Są to fragmenty, bo jak w całej tej serii nie ma konkretnego ustalonego wyglądu poziomu, można go dowolnie przebudowywać, stąd też klocki z worka 7 nawet nie były uwzględnione w instrukcji, są to luźne łączniki poszczególnych modułów. Co do figurki, wygląda lepiej, kiedy dołączymy do niej kolczyki, sukienkę i koronę. Bryła postaci wykonana podobnie jak Mario czy Luigi. Ups. Na początek standardowa zielona rura z kodem startu i flaga ze znacznikiem końca poziomu. Mamy tu także owocek, z którym wcześniej się nie spotkałem. Po zeskanowaniu kodu pojawia się jabłko, które postać może zjeść. Mamy także tajemniczą skrzynkę, z której dostajemy losową nagrodę. Ta posiada skrzydła do unoszenia się w powietrzu. Ciekawą konstrukcją jest tutaj huśtawka, którą poruszamy za pomocą wystającej gałki. A kiedy umieścimy na niej figurkę, to usłyszymy melodyjkę. Podczas huśtania zdobywamy monety, a za pełne obroty większą ich ilość. Mamy także duży prezent z dźwignią, naciśnięcie której spowoduje otworzenie prezentu, a w środku znajdziemy mniejszy pakunek z nadrukami. W środku znajduje się kwiatek. Po zeskanowaniu zobaczymy, że jest on pusty, ale możemy do niego zapakować na przykład wcześniej prezentowane już jabłko.
Mamy także element dekoracyjny, jakim jest stolik z wazonem i kwiatami oraz dwiema filiżankami. Kolejnymi modułami są dwa grzybki, większy oraz mniejszy. Toad jest postacią, którą można wejść w interakcję. Rozmawiając z nim, dostajemy monety. Co ciekawe, można mu także podarować nadgryzione jabłko, które magicznie stanie się znów całe. Mamy także moduł z katapultą, za pomocą którego możemy wystrzelić lava bubble, ale to zademonstruję później. Sam stworek był już dostępny we wcześniejszych zestawach. I można powiedzieć na koniec mini boss w swojej białej wieży. Chyba nowym elementem jest tutaj biały klocek z fakturą cegły. A sam Lemmy wygląda nawet uroczo, ma zabawnego kolorowego irokeza i buławę z płomieniem. Kod do pokonania znajduje się na plecach i ma on aż 6 żyć. Tyle jeśli chodzi o moduły, sprawdźmy samą figurkę. I mamy wszystkie kolory płytek, zobaczymy, jak reaguje na nie figurka. Pomarańczowy nie daje żadnego efektu. Zielony standardowo trawa. Czerwony lawa i kolejne etapy poparzenia. Na szczęście obok mamy niebieską wodę i można ugasić postać. Brązowy, deski i charakterystyczny stukot. A, jeszcze zobaczymy dźwięki w poprzednich. Ciekawe, czy dźwięk, jaki słychać na neutralnym gruncie, to błąd, czy faktycznie taki miał być. Żółty piasek i fioletowy bagna z podobnymi czasowymi efektami jak lawa, z tą różnicą, że musi minąć samo.
Sprawdźmy jeszcze, czy księżniczka może nosić spodnie i jak zareaguje na standardowe spodnie Mario. Tu po części bez zaskoczenia, zwykłe spodnie nie przyniosły żadnego efektu. Efekt ich zakładania jest podobny do tego, jak zakładamy po prostu sukienkę. Ale ogniste spodnie dają efekt, więc z dużą dozą pewności pozostałe akcesoria są kompatybilne. Zobaczmy, jak teraz będzie wyglądało łączenie się postaci i czy będą mogły się połączyć trzy jednocześnie. Mario z Peach już są połączeni, a niestety Luigi już się nie łączy. Wyłączmy Mario i sprawdźmy Luigiego. Jak widać, połączył się. Wniosek z tego taki, że mając trzy figurki nie da się grać wszystkimi jednocześnie. A jako ciekawostka jeszcze zauważyłem, że jak ma się jabłko i wpadnie się do lawy, to ono się spali. Nadal można je dać Toadowi, jednak nie dostaniemy za nie wynagrodzenia. W zapasie dostajemy nieco drobnicy, którą teraz właśnie widzicie. Na koniec pozostało jeszcze zbudować i przejść przykładowy poziom widoczny na opakowaniu.
Jak było widać na ogrywaniu poziomu, zaprezentowana została katapulta i nawet za pierwszym razem udało się strącić Lemiego z wieży. Zestaw jest bardzo fajny, kolejna grywalna postać, odmienna od hydraulików, jest na plus i mimo że LEGO odcina się od szufladkowania pod względem płci, to wydaje mi się, że ten starter może przyciągnąć do tej serii także dziewczynki. Niestety poza interaktywną figurką nie wprowadza zbyt wiele nowości do tej serii, ale zaletą jest brak naklejek, które musimy naklejać sami. Kody oczywiście są naklejkami. A jak Wam się podoba ten starter? Sekcja komentarzy jak zawsze jest dla Was. Na koniec standardowo pożebrzę trochę o łapki i subskrypcje, także kliknijcie odpowiednie miejsca pod filmem. A ja życzę Wam udanego weekendu i do usłyszenia niebawem. Cześć!